Dwójeczka. Chciałbym powiedzieć, czemu nie było tyle filmów. Taki czas. RK nie wchodzi, dobra. To było, ponieważ byłem na Bandicamie, który miał limit czasowy podczas nagrywania i po prostu mi ucięło. Taka krótka, mała śpiewka ucięło i tyle. I to będzie nowa seria. Mam nadzieję, że się wam spodoba Need for Speed na kanale. Dawaj, wczytuj się, wczytuj się. Poradnik dzisiaj jeszcze będzie wrzucony. Mam przynajmniej tylko jeszcze wam nagram. Tylko nie wiem, kiedy opublikuję. Początek, nie, w ogóle serię z Warcrafta trójki i tak od czasu do czasu powrzucam sobie filmy z World of Warcraft. O, to będzie bardziej na Twitcha gra.
Hey, how's it going? I'm Rachel, Samantha's friend. I heard you play finally got
Tak samo po skończeniu poradnika z Dofusa to będzie bardziej Dofus Twitchową grą. A nie taką normalnie na kanale. Nasz Nissanik.
Hey, if you haven't already guessed it, what you're here is to cars short 5 films I don't know so check out the read the tutorial and find out how it works.
Co mówię nasz? Stracimy go. O, możemy sobie zrobić takiego samego. <laughs>
Check out the app. It's simple to use, but make sure you get familiar with it. This is the
Dobra, skończ gadać. Jedziemy.
Car lot. I plan on
Od razu uprzedzam. Nie jestem pro gamerem w NFS-ie. Co żem zrobił? Idziemy. Spróbujemy zadriftować. No, powiedzmy, że tego nie było. Ale mniejsza w to. Chciałem driftować, a grzmotnąłem w ścianę.
Za co te 100 punktów nitro dostaliśmy? A, tu nitro regeneruje się nam podczas wyścigu za jazdą za przeciwnikiem. O, ledwo go tyknęliśmy. Oraz przy driftach i szybką jazdą. Najlepiej to robić bączki. To jest najskuteczniejszy efekt, jak my jesteśmy na wyścigu. A, ja dalej mam Bandicama z limitem. Od kumpla będę pożyczał niedługo bezlimitowego, więc na razie 10-minutówki po prostu. No. Chciałem być fajny. Jakbym tak w prawdziwym świecie jeździł. Też bym dawno stracił prawko. What the hell? Bo jeszcze w tym odcinku do garażu nie dojadę. Ale to będzie różnica, jak dostaniemy jakiegoś totalnego flaka, który nie umie jeździć z taką prędkością. Fort. A te fontanny, jak ja ich nie lubię. Znaczy rondo. Zwolnijmy. Ale jakoś ostatnio potrafiłem kontrolować fajnie. Wiem, że w pewnym momencie trzeba w odwrotnym kierunku stawić koła.
Do salonu? A no tak, do salonu później. A to jest dobre. Podjedziemy do tego tyłem, a i tak w tej samej pozycji będziemy wjeżdżać. To jest impossible. Dawaj, wczytujemy. Tak naprawdę ja wiem, jak kiedyś to przechodziłem. Tylko wzięło mnie za sentymenta.
Okay, I forgot. Samantha called.
No, prędkość maksymalna?
Your insurance payout just came through, so she
Nie, za mała.
this you have to cover the cost of any one of these rides.
Fokusik? Nie. Toyotka. Tu przyspieszenie nam spada. Nissan. Mazda. Prędkość maksymalna spada. Honda. Tak naprawdę to Nissanik jest najlepszy na start. Czy jesteś pewien, żeby zapisać? Później to samo po angielsku. <clears throat> Mam nadzieję, że dojdziemy do garażu w tym odcinku. Jak nie, to w następnym zaczniemy od salonu właśnie. Kurde. Przesrane jest tak mieć ograniczenie czasowe. 2,5 minuty mamy. Fajnie. Drugi koniec miasta, nie dojedziemy.
All right, now that you got yourself assembled, head over to my garage. Don't bother looking for races because there's nothing going on. Don't leave again.
Minuta, nie dojedziemy nijak. Dobra, utniemy filmik, a ja w odpowiednim momencie się pożegnam z wami. Bo może mi się uda dojechać. Dawaj, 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 dawaj. Patrzcie. Tamten poprzedni Nissan. Dawno byśmy osiągnęli prawie 200.